Radni przyjęli budżet miasta na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. To będzie wymagający rok dla miejskich finansów, jednak w prezydenckim projekcie udało się wygospodarować blisko pięćdziesiąt milionów złotych na inwestycje.
Priorytetem w roku przyszłym będą inwestycje drogowe, a także służące poprawie efektywności energetycznej, które dofinansowane są z Programu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Łączna kwota pozyskanego dofinansowania z tego źródła na realizację zadań w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego piątego wynosi ponad czterdzieści siedem milionów złotych i dotyczy realizacji trzech dużych inwestycji: budowy ulic, przebudowy uzbrojenia oraz odtworzenia pasa drogowego w osiedlu Binków w Bełchatowie, budowa i modernizacja infrastruktury drogowej na terenie miasta Bełchatowa oraz budowa i modernizacja infrastruktury elektroenergetycznej i oświetleniowej. Na przebudowę dróg w różnych częściach miasta przeznaczamy w przyszłym roku milion osiemset tysięcy złotych, a na dokończenie budowy drogi łączącej ulicę Kopeckiego z ulicą Okrzei wraz z budową obustronnego chodnika, mostu nad rzeką Rakówką, oświetlenia i uzbrojenia terenu ponad milion sześćset tysięcy złotych ze środków własnych.
Więcej na temat przyjętego podczas grudniowej sesji budżetu miasta na przyszły rok piszemy na miejskiej stronie bełchatów kropka p l. Miejskie zasoby mieszkaniowe właśnie się powiększyły. Zakończyła się przebudowa dawnych pomieszczeń usługowych w komunalnej Odrze. W efekcie powstały tam cztery nowe mieszkania, których metraż waha się od czterdziestu pięciu do czterdziestu siedmiu metrów kwadratowych.
To taki początek naszych inwestycji mieszkaniowych, bo wiemy dobrze, że za chwilkę będzie podpisana umowa na społecznej, w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej na mieszkania przy ulicy Podmiejskiej. To kolejna inwestycja mieszkaniowa, która rozpocznie inwestycję tak naprawdę zaraz na początku przyszłego roku. Następnym jest blok, który już też model finansowania, przygotowany projekt w ramach Bełchatowskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego i właśnie zaczynamy tymi czterema mieszkaniami, które zostały przygotowane w ramach budynku Odra. Jeszcze raz podkreślam, wygospodarowane z lokali użytkowych.
Przebudowa lokali usługowych na mieszkania kosztowała niemal czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, a inwestycja współfinansowana jest ze środków gminy Bełchatów. czterdzieści jeden lat temu, trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku wprowadzono w Polsce stan wojenny. Miejskie uroczystości rocznicowe tradycyjnie odbyły się na osiedlu Przytorze. Prezydent Mariola Czechowska, a także delegacje instytucji oraz organizacji złożyli kwiaty pod tablicą poświęconą ofiarom komunistycznego reżimu. Później odprawiona została msza święta w intencji ojczyzny, której przewodniczył biskup Ireneusz Pękalski. W uroczystościach udział wzięły także poczty sztandarowe szkół, zakładów pracy, związków zawodowych oraz stowarzyszeń.
Rozstrzygnięto dwa biblioteczne konkursy literackie Książki na medal oraz Bajka dla siostrzyczki i braciszka. Konkursy te z roku na rok cieszą się coraz większym zainteresowaniem młodych bełchatowian.
Co pokazują te konkursy? Że młodzież ciągle zainteresowana jest książką. I książką rozpatrywaną pod różnymi kątami. Po pierwsze czytelnictwem, co wcale w dzisiejszych czasach już nie jest takie oczywiste i proste. Naprawdę biblioteka musi robić wiele różnego rodzaju działań zmierzających do tego, żeby to czytelnictwo promować. Ale z drugiej strony mamy tutaj też osoby, które piszą recenzje i same piszą bajki, bo to jest niezwykle, niezwykle istotne, jeżeli idzie o ten konkurs.
O to chodzi, żeby i czytać, i pisać. Wrażliwość dziecka jest przelana na papier, bo i to, co w duszy dziecku gra, może poprzez to, co przeczytało, może to, co sobie, przez to, co sobie wyobraża, albo też jak gdyby przez uczucia, które, którymi darzy swoje młodsze rodzeństwo.
W tym roku do obu konkursów wpłynęło łącznie blisko pięćdziesiąt prac, które według jury prezentują bardzo wysoki poziom literacki.
Cieszy również fakt, że młodzież, która bierze udział w tym konkursie, coraz mniej recenzuje rzeczy związanych z tak zwaną lekturą szkolną. Sięga samodzielnie po książki te, które rzeczywiście ich in- interesuje i robi to dobrze. Świadczy to o samodzielności w myśleniu, że jednak nie chce narzucania czegoś, co spowoduje, że na przykład co powiedział autor albo coś takiego, tylko chce te książki recenzować.
Zwycięzcom oraz wszystkim uczestnikom gratulujemy znakomitego pióra. Podczas kolejnego etapu Pucharu Świata, który rozgrywany był w Maroku, członkowie Bełchatowskiego Klubu Sportowego Nordic Walking wywalczyli indywidualne złoto i srebro, a także drużynowy brąz. Podczas spotkania w magistracie sukcesów pogratulowała im prezydent Mariola Czechowska wraz z wiceprezydentami Dariuszem Matyśkiewiczem i Łukaszem Politańskim.
Jeszcze raz gratulujemy, życzymy wielu kolejnych sukcesów i oferujemy swoje wsparcie.
Gdyby nie miasto czy pani prezydent, która w bardzo znaczny sposób nas tutaj wspomogła i miasto nas wspomogło, dzięki dofinansowaniu, dofinansowaniu klubu sportowego i przy udziale własnym uczestników wszystkich był możliwy wyjazd.
Nie no, satysfakcja super, tak? Tym bardziej, że to był, że tak powiem, mój pierwszy start. Przebranżowiłem się troszkę może z zapasami, tak? Gdzie cały czas je kontynuuję i będę kontynuował. Tu jest dodatkowo pasja z żoną, którą łączymy. No i udało się, wygrałem, tak?
Warto zaznaczyć, że w klasyfikacji generalnej tegorocznego Pucharu Świata bełchatowianie zajęli szóste miejsce. Gratulujemy sukcesów i życzymy kolejnych udanych startów. Mamy ważną informację dla mieszkańców, którzy planują załatwić urzędowe sprawy w tygodniu poprzedzającym święta. We wtorek dwudziestego grudnia oraz w piątek dwudziestego trzeciego grudnia magistrat będzie pracować w innych godzinach. Podobnie Urząd Stanu Cywilnego, który dodatkowo pełnić będzie dyżur w Wigilię dwudziestego czwartego grudnia. Szczegółowe informacje na temat godzin pracy urzędu w tych dniach znaleźć można na miejskiej stronie bełchatów kropka p l.
Podobnie jak w latach poprzednich, schronisko dla bezdomnych zwierząt wstrzymuje adopcję w okresie okołoświątecznym. Przerwa potrwa od poniedziałku dziewiętnastego grudnia do Nowego Roku.
Zwierzę nie jest rzeczą, nie jest prezentem, adopcja ma być świadoma, to ma służyć tym zwierzakom, mają dostać no, nowy dom, a nie stać się chwilową uciechą dla kogoś, a później potraktowanym jak przedmiot, stworzeniem wyrzuconym z domu lub oddanym do schroniska.
W trakcie adopcyjnej przerwy schronisko będzie pracować normalnie, zapewniając opiekę czworonogom. Wszystkich, którzy myślą o adopcji zwierzaka, zapraszamy do placówki w nowym roku. Betlejemskie światło pokoju dotarło do Bełchatowa. Do magistratu przynieśli je harcerze z hufca Z H P Reduta.
W Zakopanem odebraliśmy ogień od słowackich skautów. Z Zakopanego trafił do, on do e, katedry łódzkiej. No i nasi harcerze przywieźli go do Bełchatowa i dzisiaj go roznosimy do urzędów, szkół i różnych instytucji, żeby podzielić się po prostu z bełchatowianami e, tym ogniem, e, żeby szerzyć jego e, ideę.
Harcerze odwiedzili ze światełkiem także między innymi bełchatowskie szkoły, kościoły oraz instytucje i organizacje. Prezydent Mariola Czechowska zaprasza na ósmą już miejską Wigilię. Przyjść może każdy, zarówno całe rodziny, jak i osoby samotne czy potrzebujące. Będzie to okazja, by tuż przed Bożym Narodzeniem spotkać się przy stole i podzielić opłatkiem, a na stole nie zabraknie tradycyjnych świątecznych potraw.
Ryba, uszka, pierogi, kapusta z grochem, krokiety z kapustą i z grzybami, zupa grzybowa, kompot, barszczyk czerwony. Także tradycyjne potrawy polskie, jakie się powinny znaleźć na stole wigilijnym.
Miejska Wigilia odbędzie się w piątek dwudziestego trzeciego grudnia na Placu Narutowicza. Początek świątecznego spotkania o godzinie siedemnastej. Atmosferę Bożego Narodzenia będzie można poczuć już w ten weekend podczas tradycyjnego miejskiego jarmarku świątecznego. Jak zawsze zagości on na Placu Narutowicza, gdzie będzie można kupić gwiazdkowe drobiazgi i prezenty, ozdoby oraz smakołyki. Nie zabraknie także atrakcji dla najmłodszych.
Przygotowany będzie domek Świętego Mikołaja. Tam oczywiście będzie można spotkać ulubieńca dzieci, poczęstować się słodkim upominkiem, a także wykonać pamiątkową fotografię.
Na jarmark świąteczny zapraszamy siedemnastego i osiemnastego grudnia, w sobotę od godziny dwunastej do dziewiętnastej, zaś w niedzielę od dziesiątej do osiemnastej.